Rozpocząłem.
Kochani. God, epic beard moment. Dzwonię do Amogus.
Ja.
Idę. Dawaj, dawaj, dawaj.
No wiem.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ja ci teraz zrobię outplay i ci powiem, że nie możesz udostępnić tego na internecie, no i co zrobisz?
Ty wiesz, że ja nie mam damage'a do 13 levela?
Wytnie twój głos.
Fuck.
Gitara, siema.
Dobra, zajebiście. Próbuję go zrobić.
On jest giga tryhardem.
TF mnie właśnie zone-shotował.
No co?
Czemu tak niemiło? O Boże, ja chyba nie żyję. No nie żyję.
Ma rację, przyznam.
Cofnijmy się. Znaczy ja się nie cofam, bo ja mam manę i w ogóle, ale...
Patrz ten kanon.
Czemu?
Trochę cringe.
Słyszałeś w ogóle tą piosenkę, Marcel?
No właśnie jeszcze nie. Ta nie żyje.
O, no.
Sezon 3 Deluxe, 4 dychy.
A to jest kanon w sumie. Ja mam szóstkę zero.
W sumie? Czy ja ją zabiję? Dobra.
Odcinków to jakieś bzyk od doradza, bzykanie od mładza.
Idź po Blue Buffa, dostał Erkę od Caitlyn na ryj.
A później kolejny miliard wiadomości to tutorial i help.
Sprawdź na ogólnym.
Nice.
O, jak to trafiło?
Sprawdzam na ogólnym.
Żuka nie ma w domu.
Kiedyś żuk to był, teraz to nie ma.
To jest żukow tylko. Franek jest 20.
No, pff.
Dobra, dobra.
Wywaliłem się od Vayne, ale jestem 3-1 dalej, bo zginęła od mojego grzyba.
Ty.
<laughs>
Dostają wszystkie stuna.
Zabiłem ją.
Ryka? Nie.
Ja.
Oni już zawierzą, no nie mogę.
Chodźcie, zrobimy tego.
Czemu wszyscy tym?
Chodź na nią, chodź na nią, chodź na nią.
Aha!
Czemu wszyscy na bocie są?
Jestem niepowstrzymany.
Jestem. Malphite jeszcze erki nie ma przez jakieś 15 sekund pewnie.
Ej, bo ten... Co?
Aha.
Shyvanę. Zabiłem Shyvanę.
No, specjalnie dla ciebie to mówię.
A, bo troszeczkę, panowie, potrzebuję pomocy.
Imo ten sezon to jest sezon bruzerów.
O.
No napuścisz?
Zabiłem Shyvanę.
A, oblodzisz? No właśnie, gościu.
Bawiłbyś się raczej.
Oblodzi. <laughs>
<laughs>
Nie mogę, no.
Lekko uciekać, ona by mnie zabiła. Zdążyłaby na wprost.
No ucieka do góry, nie? Proszę. Ale on ucieka na niewidce. Tutaj.
Gdzie ucieka?
Na niewidce.
Ucieka na niewidce.
Ale gdzie?
Tutaj.
Możesz powtórzyć?
Mam ją.
Tutaj.
Paweł.
A...
Jeden. Drugi.
Dostałem 4 erki.
Trzeci.
4 erki!
No.
Aha. No cóż.
Dobra, sorry. Oni nic nie mają. Panowie, jak tego...
Gdzie?
Robisz invade'a?
No ale solo na wrejtach. Franek, idź na linię, bo cię zabiję.
Moich masz.
Przecież idę.
No dobra, to idź tutaj.
Czemu nie jesteś Marcin?
<laughs> Bo cię zabiję.
Przecież idę, bo cię zabiję.
Dobra? Chyba to mam. Mam to.
Bo już ja to przegrałem.
Mam. A nie!
Nie master, tylko... A nie, to jest master.
Ty... <laughs> Ja się zdziwię.
Marcel level ganka, co?
Chodź tu szybko, nie mam czasu.
Nie, bo już poszedłem tutaj i nie mam W. Ale Franek, ja to sam mogę zrobić, mam drugi level.
Nie zrobisz.
O.
Ty, bo...
Nie zrobię.
Tutaj idzie Rumble.
Rumble was zamyka. A nie, Rumble idzie w ogóle z drugiej strony. Ja to je...
Chase'uj Winda, czemu on jest najszybszy? O Jezu.
Kameraman, jak tam ci idzie?
Kamera na sobie.
Do bota, znaczy do Drake'a.
No. Ciul.
On jeszcze żyje? Wy żyjecie? A żyjecie, dobra. Ja nie mam Ameryki, ale bijam.
Adam? Robi oro?
Rambiście.
No nie żyjecie.
Kurwa, no nie mogę z tym jebanym down. A idzie Twitch z ją.
Ty słuchaj, bo...
Ale dla ciebie kamera jest Żukowski, zagraj coś dobrego teraz.
Nie.
Dobra. O.
<laughs> Dobra, bijam, bijam.
<laughs>
Uważaj, bo oni ci wyskakują.
Aha.
To był bait, S-bait.
Że to ty dałeś sobie zabrać bufa?
Ej, Kamil chyba schodzi na mida.
I biegnę ci na mida, Żuko. No, na mida.
Ja idę pieniądze wydać.
To jest ich więcej.
Oj. <laughs> Oj.
Ale się wjebał.
Patryk, czemu ty dajesz na siebie Erkę?
O, zabiłem tego mastera, dobra.
Ta.
Ale czemu wy mnie fidujecie?
Patryk, czemu na siebie Erkę? Ty nie miałeś ręcza?
No ja
Oni dedosują, na pewno. Tak bardzo chcą wygrać, że już. Pike tu gdzieś jest.
Uuu.
Aha.
Żajka.
Ale cię zbejtowali jak bobasy.
Wchodzisz
Ty!
O.
w nic.
O! Nice! Ale ich zbejtowałeś jak bobasy, Marcel.
Mm.
No Marce, ty to jednak. Dobra, chodźcie w mordę i